Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sobie w grze o nazwie Złocone Trasy i rozpoczynamy drugi odcinek oceniania gier od widzów, także zaczynajmy, klikamy sobie graj. Jesteśmy i okej. Jesteśmy dealership, mamy tutaj, gra została zaproponowana przez tego oto gościa, także zapraszam do oglądania was, oczywiście zapraszam także co, otwieramy sobie drzwi, dobra, możemy zamknąć sobie drzwi i sobie weźmiemy, klikamy R, aby zespawnować samochód. Także co? Weźmiemy sobie darmowo oczywiście Tico, jak to wygląda. Mamy podobny warsztat i pojawianie się jak w Polish Car Driving. Grafika jest natomiast tutaj no bardzo ładna. Trudno zaprzeczyć, że jest brzydka. W sensie, trudno zaprzeczyć, że jest ładna. A my mamy tutaj nasze Tico na ZKO, także fajnie. Dobra, musimy sobie tutaj odblokować drzwi. I klikamy F, żeby odpalić. Odpaliło. Pytanie, jak tu się zarabia? Bo nie wiem. Nie mam pojęcia troszkę, jak tu się zarabia. Chyba tam, bo tam... Wy nie widzicie tego, ale ja widziałem, że tam trzeba chyba podjechać. I tam jest taki domek jakby. No, czy tu się zarabia? Ja już nie wiem w końcu, gdzie się zarabia. Duża mapa to jest, to na pewno. Tak mi się wydaje. Nie, ja myślałam, że tu jest coś napisane. A tu nie jest nic napisane. Dobra, jedziemy. W naszym Tico możemy sobie światełka zapalić. Ale serio, grafika jest przyjemna bardzo. Podoba mi się tutaj ta gra. Możecie też ją ocenić w komentarzu, jeśli chcecie. Ogólnie napiszcie swój komentarz. Tak, i tutaj się chyba bierze jakieś... Tu się chyba zarabia, w sensie tu się paczki bierze. O, tam jest Passat. Tu się zarabia? Poczekalnia. Rozmowa, doradca logistyczny. Good afternoon. Tak, chciałbym podjąć się tej pracy. Worker. Okej, teraz musimy wyjść stąd. Chciałbym się podjąć tej pracy, no. Ale co z tego, że ja bym się chciał podjąć tej pracy? Przesyłki są załadowane.
O, ale to fajne jest. Ty, widzowie, ja nie wiedziałam, że to tak fajnie wygląda. Dobra, jedziemy dostarczyć przesyłkę. Tam mamy dostarcz tutaj, taki napis. I ogólnie podoba mi się ta gra. Podoba mi się nawet bardziej niż te Jabłkowice RP. Samochody nie są kwadratowe, ale nie mówię, że też jest zła ta gra. O Jezu, tam miałem skręcić. Oczywiście nie mówię, że zła jest gra o nazwie Jabłkowice RP, ale my jesteśmy sobie w Złocone Trasy RP. Przepraszam, Złocone Trasy bez RP. Ale dobra, mamy tutaj ulicę Świerkową. Mogą być lekkie lagi, bo to jest bardzo duża mapa. Także, dobra, dostarczamy sobie nasze zamówienie tutaj. O Jezu, hamuj. I sobie tutaj dostarczymy. A nie, bo czekajcie widzowie, jak ja to mam wziąć? Halo? Jak mam to wziąć? Obecnie pracujesz teraz dostarczaj paczki do Złociniec 33. Dobra widzowie, jak ja to mam to dostarczyć? Bo ja się zastanawiam troszkę. No zastanawiam się trochę, jak to dostarczyć tu mam. Bo tak średnio to wiem. To mam tak pomachać kamerką i tutaj iść. A, dobra, że tak, w ten sposób. Dobra, nie no, fajnie to wygląda. Teraz musimy jechać po kolejną paczuszkę. Cofnąłbym nawet, ale dobra. Tu jest jakieś biuro kolejne, także <clears throat> duża jest ta mapka. Ogólnie i fajne miejsca tu są też zrobione. Dobra, teraz gdzie to jest ta firma logistyczna? A, dobra, dojeżdżam już tu. Tam jest ulica Lipowa. Wiem też, że stoją tu policjanci, którzy łapią mandaciki. W sensie, którzy wlepiają mandaciki. Także fajnie, fajnie. Dobra, my sobie już tutaj skręcamy do naszej firmy logistycznej, żeby po kolejną paczkę pojechać. Ale samochody też mi się bardzo podobają, naprawdę. A zwłaszcza ten Polonez tutaj, <clears throat> który tam stoi. Dobra, daj mi kolejne paczki. Dzień dobry, jak mogę ci pomóc? Chciałem się podjąć tej pracy i co, muszę tak cały czas tu przyjeżdżać? Czy mogę sobie po prostu brać te paczki? Magazynier ma przerwę XD. Dobra, nieważne. Aha, tutaj coś jest, widzowie. Dobra, poczekajcie, widzowie, teraz muszę tam znowu jechać. O Jezu, ale duże to miejsce tutaj. Ja będę tak ciągle powtarzał, że to jest bardzo duża mapa. No ale w sumie nie ma się co dziwić, jak jest po prostu wielka. <clears throat> Dobra, jedziemy. Muszę dostarczyć do Złociniec 89.
Dobra, skręcimy sobie w lewo. Mam nadzieję, że policja mnie nie złapie, bo będzie mandacik. Nie jest dziwne, że mandacik będzie, <clears throat> jak przekroczę prędkość. Już przekraczam to na pewno. O, ja mam ABS-y włączone. Ale szybki ten samochodzik. A dobra, możemy nawet tutaj wjechać. Albo i nie możemy. Dobra. Dostarczamy. 800 zł ponad, także cofamy i jedziemy z powrotem po paczuszki. Ale zagazowałem. Nie wiem, czy to jest jedyne miejsce, w którym da się odbierać te paczki, ta firma logistyczna, czy jest ich więcej. Ale jeśli jest ich więcej, to napiszcie w komentarzu, bo na pewno zagram jeszcze w tą grę, bo podoba mi się ona. Ojej. Podoba mi się ta gra, więc raczej będę w nią grał częściej. A raczej jak będę miał czas, to wtedy będę w nią grał. Dobra, chodźmy tu. I czy ja mogę sobie wziąć całą paczkę? Nie. Dobra, muszę cały czas tutaj chyba tak klikać, bo inaczej się nie da. Dobra, daj mi te paczki. Dobra. Czekamy, czekamy. Chwilę jeszcze musimy zaczekać. 4, 3, 2, 1. I dobra, możemy jechać. Teraz musimy do Gronowa 1, także chyba troszkę dalej to jest. Tak mi się wydaje. Link do gry oczywiście tradycyjnie w opisie znajdziecie, jak i również wszystkie linki do na przykład obserwacji profilu mojego na TikToku. Możecie też zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, wbić na Discorda, zostawić łapeczkę do góry. No i oglądać filmy po prostu. O, już widzę, że zachód słońca jest, także nieciekawie. Po dziurskach tak trzeba, widzowie, jeździć. Chociaż na pewno jest inna droga, tylko ja po prostu nie znam tej mapy za bardzo. A ogólnie mogłem pojechać tędy, było bliżej. Dobra, włączamy sobie powoli światełka. O, widzicie, są lagi, bo to jest duża mapa, albo jest po prostu niezoptymalizowana. Więc nie wiem, które bardziej. O Jezu, w rowie jestem, w rowie jestem. Dobra, wyjechałem. Mam nadzieję, że policji nie ma, bo będzie masakra jakaś. Bo jadę 120, także 130, nie, 123 to jest chyba VMAX, więcej nie pojedziemy. Dobra. Możemy już chyba powoli zacząć hamować, chociaż nie wiem.
Ile jeszcze mam tu jechać? Taka duża ta mapa, że normalnie jedziemy pół godziny będziemy jechać tam. To jest rondo jakieś, czy co to? O, będziemy jechać teraz szutrową jakąś drogą. Jezus Maria. Co to się dzieje? O Jezu! Widzowie. Wyjedziemy? Wyjedziemy. Dobra, wyjechaliśmy chyba na asfalt. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem, jak daleko jeszcze tutaj jest. Nie mogę jechać szybko, bo jeszcze coś walnę i tyle będzie z mojej jazdy. A że światła, nie wiem, czy te długie to są długie? Bo długie to powinny raczej świecić do góry, nie? Tak trochę. Mamy 18:12 z tego, co widzę. Ale dobra, widzowie, widzimy się, jak będę tam na miejscu. Widzowie, dojeżdżamy. Jesteśmy tutaj, mamy napis Gronowo, a raczej tabliczkę Gronowo. A teraz będzie masakra, żeby tam powrócić. Ogólnie. Dobra, dostarczamy. No i to jest normalny zarobek, 4000. No w sumie długa trasa, nie? To nie dziwne, że ten... Dobra, teraz trzeba tam powrócić, więc słabo. Szkoda, że nie mogli bliżej tej mapy zrobić. Fajnie by było. A tak trzeba długo jeździć. Więc weźmiemy sobie jeszcze jedną paczkę i poznacie moją ocenę na temat tej mapy. Tak, bo wygląda ona fajnie. Nawet ten księżyc tak realistycznie wygląda. Dobra, tutaj jest zakręt, także nie wiem, czy my jedziemy obok jakiejś ekspresówki, ja o tym nie wiem. Czy tu są po prostu... O, tu są lagi na pewno, z tego co widzę. Lagi są, więc nie dziwne. Chociaż to nie dziwne, że takie lagi są. Bo jest to duża mapa. Dobra, widzimy się, jak będziemy blisko firmy logistycznej. Widzowie, ogólnie jak sobie jechałem, nie? To zobaczyłem, że jest tutaj... Co jest menu. I mamy tutaj... Nie wiem, co tutaj mamy. Mamy tutaj cienie i tak dalej. Game settings, przepustka. O. Tego nie widziałem. Ale czy da się ustawić tutaj pogodę, czy się nie da? Ale z tego co widzę, to się chyba nie da. No nie ma, ale jest tutaj takie coś jak praca. I mamy lasy państwowe i mamy PKS. Tylko że to chyba nie działa jeszcze. Po zmianie musisz odczekać 10 sekund. No dobra, ale Dobra, ja się mogę tepnąć, tak? Driver PKS. Dobra, może zrobimy po prostu tu reset. O. Zrobiłem reset, tak. I jesteśmy tu. Klikamy driver PKS. Nie, no gdzie? To jest Darszkowo, tak? Czyli tu sobie wyjedziemy w lewo, prawo, dobra. Dobra, widzowie, jedziemy tam. Tak myślę, że tam sobie pojedziemy. O. Nawet nie trzeba drzwi otwierać, więc fajnie. Dobra, widzowie, ruszamy w to miejsce, gdzie jest driver PKS. To musimy chyba tutaj w lewo pojechać, tak? Jak wyjechaliśmy w lewo tutaj, to musimy później w prawo, czyli tutaj. Dobra, to ruszamy. Bo przed nami Oj, czekajcie, bo z drogi wyleciałem. Gdzie jest ta droga? Tu? Tak. I tam musimy jechać, dobra. Więc jedziemy. Nie wiem, gdzie może być ten spawn PKS. Nie mam pojęcia tak troszkę. Nie wiem, jest duża ta mapa. Nie wiem, gdzie to może się znajdować. Może jestem blisko i po prostu o tym nie wiem. Koszulki tam mamy, reklamy koszulek, ale nie wiem, gdzie to może być tak szczerze. Także troszkę słabo. W dzień by było na pewno łatwiej. To na pewno, ale no cóż. Tu jest złomowisko, złocinec. A, i my już tutaj jesteśmy, tak? Chyba że tam trzeba, widzowie, pojechać. Pojedziemy tam zobaczyć. Że nie tutaj, widzowie, tylko tam dalej. Dobra, widzowie, niestety nie mogę znaleźć tego miejsca, także to by było chyba na tyle z tego odcinka, tak mi się wydaje. To jest najlepsza mapa. Jeżeli... Znaczy, no nie najlepsza, bo dopiero jest to drugi odcinek, tak? Ale... No ale fajnie wygląda. Staniemy sobie na torach, albo właściwie obok torów. No i co? Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Przysyłajcie swoje gierki w komentarzu, piszcie nazwy właściwie tych gierek. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. No i co, ja się z wami żegnam. No i ja mówię cześć. No i oczywiście cześć.